Siemanko, witam Was serdecznie, Wojtek z tej strony. Mamy różne tematyczne filmiki i tak też dzisiaj dla spawaczy, ślusarzy i nie tylko, ale czemu nie tylko? Bo dodałem dzisiaj zdjęcia, żeby każdy, tak jak ja, który nie jest w temacie, co najmniej zobaczył, jak to wygląda, co to jest i jak ja zawsze lubię mówić, ogólna wiedza nie szkodzi, no to lecimy z koksem. Spawarka TIG lub MIG to jest, ogólnie to jest das Schweißgerät, ale w tym przykładzie TIG, MIG, Schweißgerät, TIG, MIG, cokolwiek to znaczy, das Schweißgerät, czyli spawarka. Palnik spawalniczy, der Schweißbrenner. Der Schweißbrenner. No i tak to wygląda. Możecie sobie zobaczyć po mojej prawej. Końcówka prądowa, die Kontaktspitze. Die Kontaktspitze. Die Kontaktspitze. Włącznik prądu, jeżeli o to chodzi temu panu, który mi to właśnie wysłał, der Stromschalter albo der Ein-Ausschalter. Taki pstryczek po prostu. Bezpiecznik, die Sicherung. Die Sicherung. Frez. Też musiałem szukać. Das Fräswerkzeug, czyli jakieś takie narzędzie do frezowania. Wygląda to jak wiertło. Das Fräswerkzeug. Fräswerkzeug. Dysza gazowa. Die Gasdüse. Die Gasdüse. Już widzę komentarze, już widzę komentarze. Wyginanie, prostowanie, tutaj nie dałem zdjęcia. Biegen oder gerade biegen. Same biegen to jest jakoś wygiąć, a gerade biegen, czyli sprostować, wygiąć, żeby było proste. Gerade biegen, biegen. Spoina, czyli połączenie spawane. Die Schweißnaht. Die Schweißnaht. Die Schweißnaht. To jest to, co widzicie tam tu na obrazku. Drut elektrodowy, der Elektrodendraht, ogólnie jako drut elektrodowy, der Elektrodendraht albo die Stabelektrode. To jest to, co właśnie widać na zdjęciu, czyli taki sztab jakby. Die Stabelektrode. Jak to działa, nie pytajcie.
I tutaj teraz znowu dodałem taką reklamę dla siebie, wesprzyj kanał, czyli jak chcesz mnie wesprzeć, to gratisowo możesz udostępnić ten kanał innym, którzy uczą się niemieckiego, nie tylko ten temat. Daj łapkę w górę, jeżeli Ci się podoba, a trzecie, w nawiasach napisałem, kosztuje 5 euro. Zostań członkiem kanału. Co ty z tego masz? Masz dodatkowe filmiki. Głupio, że muszę czytać, nie? <laughs> Masz dodatkowe filmiki, ekskluzywne filmiki, poza kulisami i tak dalej. Status zdjęcia, czyli jakiekolwiek zdjęcia, gdzie gdzieś jestem, jakieś tam zdjęcie, quiz, czyli jakieś tam pytania gramatyczne i różne. Jak ja wkładam nowy filmik, to najpierw widzi to członek. I pierwszeństwo komentarzy mają członkowie, czyli najpierw odpowiadam na komentarze członków. Lecimy dalej. Elektroda wolframowa, die Wolfram-Elektrode. Ważna jest taka króciutka, minimalna przerwa, żeby to było nie tak sklejone Wolfram-Elektrode, tylko die Wolfram-Elektrode. Wolfram-Elektrode. Kombinerki, die Zange. Die Zange. Obcinacz do drutu i tutaj może być der Kabelschneider. O, tutaj zapomniałem der Kabelschneider lub Drahtseilschere. Die Drahtseilschere. Drahtseil to jest po prostu drut, tak? Drut, a Schere to nożyczki, Drahtseilschere, czyli coś, aby przeciąć drut. Szczotka druciana, die Drahtbürste. Die Drahtbürste. Nie, nie do włosów, żeby to źle nie zrozumieć. Odpryski spawalnicze, die Schweißspritzer. Die Schweißspritzer. Nie pytajcie się, jak to wygląda. Nie wiem. <laughs> Dym, der Rauch. Der Rauch. Ale Wojtek, jak się wymawia niemieckie R? Inny temat. Der Rauch. Gaz osłonowy. Das Schutzgas. Das Schutzgas. Blacha, das Blech. Das Blech. Kątownik. Myślę, bo mam nadzieję, że chodzi o to. Der Schweißwinkel, czyli taki winkiel do spawania, dla spawaczy powiedzmy. Kątownik, der Schweißwinkel. Miara, czyli miarka, zwykła miarka, calówka, jak to się w Polsce też mówi, der Meterstab. Można oczywiście powiedzieć Zollstock, ale że tam nie ma cali, tylko są centymetry, to poprawnie by było der Meterstab.
Stół spawalniczy. Der Schweißtisch. Tak specjalnie troszeczkę robię te przerwy, żeby słychać, że to jest złożone tak jakby z dwóch słów. Der Schweißtisch. Der Schweißtisch. Der Schweißtisch. Wyciąg spawalniczy. Die Absauganlage für Schweißrauch. Absauganlage, przepraszam, Absauganlage to jest to, co widzicie na tym obrazku, für Schweißrauch, czyli dla dymu od spawania. Absauganlage für Schweißrauch. Wyciąg spawalniczy. Fartuch spawalniczy, die Schweißschürze. Die Schweißschürze. Rękawice ogólnie die Handschuhe. Die Handschuhe. Można by było dodać die Schweißhandschuhe albo Handschuhe zum Schweißen. Żeby nikt nie pomyślał, że spawa się te rękawice, czyli po prostu tam do spawania. Wiadomo, o co chodzi. Łuk spawalniczy. Der Schweißlichtbogen. Der Schweißlichtbogen. Der Schweißlichtbogen. Promieniowanie UV. Die UV-Strahlung. Die UV-Strahlung. Die UV-Strahlung. Ja tak muszę troszeczkę się uśmiechać do kamery, żebyście wy nie zasnęli. A jak mnie nie oglądacie, bo słuchacie to w aucie, to i tak tego nie widzicie. <laughs> Przyłbica. Pierwszy raz dzisiaj słyszałem to słowo. Przyłbica. Myślałem, że to jest źle napisane. Wpisałem w Google i patrzę, jest coś takiego. Die Schweißmaske, jeżeli to jest taka maska, a jeżeli to jest taki kask czy hełm, to der Schweißhelm. Die Schweißmaske oder der Schweißhelm. Stopery do uszu, die Ohrstöpsel. Die Ohrstöpsel. Die Ohrstöpsel. Gaśnica, der Feuerlöscher. Der Feuerlöscher. Kąt prosty, der rechte Winkel. Tak jakby prawy kąt, <laughs> wiecie, o co chodzi? Der rechte Winkel. Tak to się po prostu nazywa. Der rechte Winkel. Pilnik. Mam tu zwykły pilnik, bo nie wiedziałem, czy jest jakiś specyficzny. Die Pfeile. Die Pfeile. Die Pfeile, jeżeli ktoś P nie chce wypowiadać. Pfeile. Ich Pfeile. Wiertło. Der Bohrer. Jak Borat. Trochę jak Borat, ale jednak nie. Der Bohrer. Der Bohrer.
Wiertarka kolumnowa stołowa. Die Säulenbohrmaschine, die Säulenbohrmaschine oder albo die Tischbohrmaschine, die Tischbohrmaschine. Säulenbohrmaschine, Tischbohrmaschine. Tarcza do cięcia, szlifowania, polerowania. Nie mam tutaj zdjęcia, bo to zaraz zobaczycie. Tarcza do cięcia. Die Trennscheibe. Die Trennscheibe. Do szlifowania Schleifscheibe. Die Schleifscheibe. No i do polerowania die Polierscheibe. Die Polierscheibe. I to jest taka kątówka, znaczy szlifierka kątowa, tak dobrze na to mówiąc. I to jest akurat firmy Bosch, nie wiem, czy to tutaj widać, ale często, gęsto słyszę w Polsce, ciąłem to Boschem. Der Winkelschleifer. I tutaj właśnie się te tarcze nakłada do cięcia i się tnie. Cokolwiek. Der Winkelschleifer, czyli szlifierka kątowa. Der Winkelschleifer. Nie mówcie w Niemczech, że cięliście to Boschem, bo Bosch to jest firma. A firmą się źle tnie. Z tego co wiem. Nawiew do przyłbicy. Das Atemschutzsystem, czyli to jest ten cały system tego wszystkiego, że tak powiem, das Atemschutzsystem. I tutaj dopisałem jeszcze w nawiasach Schweißhelm mit Atemschutz. Można to też tak opowiedzieć. Schweißhelm mit Atemschutz, czyli hełm z tym takim nawiewem, powiedzmy tak. Atemschutzsystem, można to powiedzieć, nazwać. Ochrona dróg oddechowych, czyli allgemein, ogólnie biorąc, to jest der Atemschutz, to jest ochrona dróg oddechowych. Der Atemschutz. Jak powiecie Atemschutz allgemein, to nie musicie mówić Atemschutzsystem, tralala, tylko jeżeli jesteście już w tym fachu spawania i powiecie Atemschutz, to każdy będzie wiedział, o co wam chodzi. Filtr, der Filter. Der Filter. Ceownik. Też pierwszy raz dzisiaj słyszałem, co to jest, ale to jest taki profil U, bo wygląda jak U. Dlatego po niemiecku się to nazywa das U-Profil. Das U-Profil. A teraz profil zamknięty. Das Quadratprofil, bo to jest tak jak kwadrat, jeżeli to jest kwadrat, albo Vierkantrohr, czyli rura czworokątna. Jeszcze raz, das Quadratrohr albo das Vierkantrohr. Cztery kanty rura. Vierkantrohr, czyli czworokątna rura, tak jakby.
Rura, das Rohr. Das Rohr. Wiercenie, das Bohren. Das Bohren. Cięcie i gięcie. Najpierw cięcie, das Schneiden. Das Schneiden. Das Biegen, czyli gięcie. Das Biegen. Montowanie elementów, das Montieren der Elemente. Ja montuję elementy, ich montiere die Elemente. Das Montieren der Elemente, montowanie elementów. Ja montuję, ich montiere die Elemente. Dopasowywanie elementów, Anpassen der Elemente. Ich passe die Elemente an. Ja dopasowuję elementy, ich passe die Elemente an. Alimente, Elemente, Elemente. Anpassen der Elemente. Czyszczenie, die Reinigung. Ogólnie czyszczenie, die Reinigung. Odtłuszczanie, das Entfetten. Albo ja odtłuszczam, ich entfette. Du entfettest, er, sie, es entfettet. Ich entfette. Ogólnie das Entfetten. A kolega, który mi to wysłał, na koniec napisał coś takiego. Jeszcze raz dzięki za twoją pracę, super, że jesteś na YouTube i pomagasz w nauce szwabskiego. Tak on to napisał, ale ja się cieszę, że on się cieszy i mam nadzieję, że to niejednemu pomoże ten mój oto filmik. I teraz jak chcecie, tu macie następny filmik. No i do następnego razu. Trzymajcie się, wasz Wojtek.